Das ist ja unglaublich. Nieprawdopodobne, niewiarygodne. Das ist ja unglaublich. Zastanawiacie się na pewno, dlaczego w tym zdaniu jest słowo ja. Przecież ja oznacza tak. Zaraz wytłumaczę. To ja wrzucone do środka zdania to nie jest tak. To wzmacnia po prostu zdanie. Oburzenie, zaskoczenie. To są emocje. Pamiętaj. I seria przykładów. Das ist ja logisch. To jest logiczne. Das ist ja klar. To jest jasne. Das ist ja gut. Ale to dobre. To jest dobre. Poprawne użycie partykuły ja w zdaniu świadczy, że umiesz dobrze niemiecki. Zatem gratulacje. To jest drogie, ale to jest drogie. Napisz tutaj. A dzisiaj prośba o zapisanie rolki, bo przyda Ci się koniecznie.